Cześć, witam Ciebie na kolejnym treningu. Dzisiaj będziemy się rozluźniać, będziemy się masować, będziemy się rolować. Więc tak, do tych zajęć potrzebujesz gładką rolkę. To jest ważne, żeby ona nie była z wypustkami, bo inaczej bardzo ciężko będzie rozluźnić te spięte mięśnie. Więc jeśli masz gładką rolkę, w razie czego to może być duża, gładka butelka z wodą, jakby co, ale pełna, żeby się nie ściskała. I dzisiaj skupimy się tylko na nogach. Tak rozluźnimy delikatnie całe nogi, od łydek przez pośladki aż do naszych mięśni czworogłowych z przodu uda. Zacznijmy sobie od łydki. Połóż rolkę na środku łydki. Dłonie połóż obok bioder, tak? Czyli nie jakoś super z tyłu, bo będzie Ci ciężko. Obok bioder. Delikatnie zaczynasz unosić biodra do góry i powoli, powoli, powoli przesuwasz rolkę w stronę kolana i powoli przesuwasz ją w stronę Achillesa. No i w rolowaniu bardzo ważne jest to skupienie się na oddechu i na rozluźnieniu mięśni, więc nie chcesz tego jechać tą rolką w przód i w tył, tylko naprawdę skupiasz się na jak najwolniejszej pracy i pamiętaj, że możesz obierać różne kierunki, czyli przechodzisz na zewnętrzną stronę łydki, na wewnętrzną stronę łydki i powolutku sobie pracujesz, zapamiętując najbardziej spięte obszary lub najbardziej spięte punkty. Jeśli dużo biegasz, to ten trening może Ci bardzo pomóc. <laughs> Jeszcze 3 takie przejazdy powoli. I 2. I zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym punkcie, gdziekolwiek on nie jest, zatrzymaj się przy nim, opuść biodra w dół i dołóż lewą nogę na tą prawą. Tak? Czyli leciutko dociśnij ten punkt. Jeśli tu już jest ciężko, jeśli jest bardzo mocno, czujesz to rozciąganie, napięcie, to zostajesz w tej pozycji, zostajesz w tym tak naprawdę ustawieniu. Jeśli jest ok, jeśli czujesz, że możesz tam dalej coś tam zrobić, to zadzierzasz prawą stopę na siebie i rozluźniasz z wydechem. Wdech, zadzierasz na siebie i rozluźniasz z wydechem. I wdech. I spokojny wydech. Jeszcze 5 i wydech. 4. Ostatnie 3. I 2.
Ostatni raz zatrzymaj i poruszaj delikatnie z prawej na lewą stronę łydką. Tak rozcierasz teraz ten punkt w poprzek. I starasz się poczuć, jak odpuszcza ten ból, czyli naprawdę musisz swoim oddechem kierować rozluźnienie w to miejsce. Ja wiem, że to może wydawać się turbo trudne i to jest naprawdę trudne, więc na spokojnie, jeśli to za pierwszym razem, czy drugim, czy piątym się nie udaje. Odłóż stopę z powrotem, unieś biodra i powoli, powoli przemasuj całą łydkę. Ok, i teraz przechodzisz pod kolanem i chwileczkę porolujemy tuż pod kolanem. Tam są ścięgna, które lubią się napinać, szczególnie dają o sobie znać w skłonie w przód, więc chwileczkę tylko skupimy się na nich. I przenieś rolkę wyżej w stronę tyłu uda, unieś biodra do góry i dokładnie to samo powoli rolujemy cały tył uda. I tu pamiętaj, przechodzisz na zewnętrzną stronę, na wewnętrzną stronę swojego uda. Powolny ruch i dokładny. Tu zwykle jest w miarę ok. Tu polecam dużą piłkę do rolowania. To wtedy mocno czuć te dwójki. Ale tak to na spokojnie. I od razu przechodzimy w stronę pośladka. I teraz kładziemy tylko prawy pośladek na rolce. Otwórz prawą nogę, kolano skierowane jest do boku, czyli ta noga jest taka luźna i otwarta. Druga noga jest na podłodze, stabilizuje nasze całe ciało. I powoli przechodzimy w stronę kręgosłupa i z powrotem w dół. Czyli tak naprawdę cały bok pośladka tutaj rolujemy. I to też jest bardzo wolny ruch, ale dokładny. Pamiętaj, że chcesz czuć tu luźny pośladek. Oczywiście on może być napięty, ale nie napinasz go. Tak. Rolowanie na napiętym mięśniu niestety nic nie da, więc <laughs> jeśli walczysz mocno ze sobą, najlepiej zatrzymaj się w jednym punkcie i staraj się aktywnie rozluźniać ten obszar. Jeśli tu jest ok, jeśli tu jest w miarę spokojnie, to możesz dodać sobie troszeczkę rozciągnięcia, czyli połóż prawą kostkę na lewe kolano i kontynuujesz ruch w ten sposób.
I jeszcze takie 5 i wracasz. 4. Ostatnie 3, 2, 1. Zatrzymaj przy najbardziej bolesnym punkcie i poruszaj się z prawej na lewą stronę. Powoli, z prawej na lewą. Ok, odłóż nogę. Przejdź sobie na prawe przedramię i przejdź na bok ciała. I teraz jesteś na boku biodra. Noga zostaje sobie z tyłu, kolano nadal jest lekko zgięte i chwileczkę porolujemy tutaj cały bok biodra. Czyli powoli, powoli sobie pracujesz. Przy okazji nadgarstki odpoczywają. Niestety rolowanie nie <laughs> jest aż tak wygodną czynnością, ale to jest kwestia przyzwyczajenia, więc na spokojnie. Któryś już raz jak zrobicie, to będzie ok. Jeszcze 3, 2. Zatrzymaj przy najbardziej bolesnym punkcie. Jeśli takiego nie masz, to zatrzymaj po prostu po środku. I teraz unosimy nogę do góry i opuszczamy. Unosimy do góry i opuszczamy. I opuść. Jeszcze 5. I tu już możesz poczuć napięcie. 4, 3, 2, 1. Super. Ok, zrób kilka szybkich ruchów wokół całego miejsca. I przejdź sobie do siadu zwykłego. Zaraz zamienimy stronę, ale najpierw zrób kilka krążeń nadgarstkami. Wyciągnij ręce do sufitu z wdechem i z wydechem zrób skłon do przodu. I przejdź sobie raz na prawą, raz na lewą stronę i zobacz, czy czujesz różnicę w rozciągnięciu i w napięciu odczuwanym w mięśniach. Jeśli czujesz różnicę, to polecam się często rolować. Może nie codziennie, ale chociaż raz czy dwa w tygodniu może Ci pomóc. Szczególnie w rozciągnięciu też. Ok, wracasz do góry, weź rolkę, zamień strony, czyli teraz lewa łydka. Opierasz dłonie obok bioder, stopa prawa jest na podłodze, unosisz biodra i powolutku, powolutku zaczynamy sobie pracować na zewnętrzną stronę, na wewnętrzną.
Jeśli jakimś cudem to jest w ogóle nic tu nie czujesz, możesz opcjonalnie dołożyć jedną nogę na drugą i w ten sposób rolować. Osobiście dla mnie to jest za dużo, więc ja <laughs> nawet nie pokażę. Ale dokładnie ten sam ruch, tylko że z dwoma nogami na rolce. Tylko tu trzeba się skupić na tym, żeby ta noga na dole została rozluźniona. Ok, zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym punkcie. Opuść biodra w dół i dołóż sobie prawą nogę na tą lewą. I albo tu zostajesz, jeśli to napięcie czujesz bardzo intensywnie, i jeśli nie, zadzierasz lewą stopę na siebie, wdech i wydech rozluźniasz. I wdech i wydech rozluźniasz. I wdech i spokojny wydech. 5, 4, ostatnie 3 i 2, 1. Ok, rozluźnij i chwileczkę rozetrzyj w prawo, lewo, prawo, lewo. Spokojnie oddychasz. Ok, odłóż sobie stopę na bok, unieś biodra, zrób kilka szybszych ruchów po całej łydce i przenieś rolkę pod kolano. I tu też kilka razy przerolujemy ten obszar pod kolanem. Tak, pamiętaj, że nie chcesz czuć bardzo mocnego napięcia, chcesz po prostu czuć lekkie napięcie w ciele. I przejdź sobie na tył uda. Dokładnie to samo. Pamiętaj, że tu nie chcesz, żeby noga była zupełnie prosta, kolano jest zgięte. Noga maksymalnie luźna. I powoli sobie pracujesz. Jeśli czujesz jakieś tutaj napięte obszary, to możesz zatrzymać się przy nim. Chwileczkę pooddychać w kierunku tego miejsca. Ok, i przejdź sobie jeszcze wyżej w stronę pośladka. Oprzyj tylko prawe biodro, lewy pośladek na rolce. Otwórz nogę i delikatnie zaczynamy rolować w stronę pleców i w stronę uda. Tak, czyli nie siedzisz bezpośrednio na tej rolce, tylko jesteś tak lekko bokiem. I tylko lewy pośladek jest na rolce, a prawy jest w powietrzu.
Spokojnie oddychasz. Jeszcze 3 i 2. Powolutku. 1 i dołóż sobie kostkę na kolano i kontynuujesz ten ruch. Pamiętaj, że cały czas chcesz, żeby to biodro i pośladek pozostawało luźne. Jeszcze 3 i 2 i 1. Zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym punkcie i rozetrzyj w prawo i w lewo. W prawo i w lewo. I 3 i 2. 1. Super. Wyciągnij nogę do przodu i przejdź sobie na lewy bok. Ja się przesunę, ale po prostu idziecie sobie na przedramię i w ten sposób bokiem rolujecie, ale nie chcę być tyłem. Więc ja się przestawię w ten sposób. O. Kolano zgięte, luźne, pośladek też maksymalnie luźny. I zatrzymaj się przy najbardziej spiętym miejscu i unosisz teraz lewą nogę do góry i z wydechem w dół. Unosisz nogę do góry i z wydechem w dół. I jeszcze takich 5 i 4. Ostatnie 3, 2, 1. Opuść, zrób kilka szybszych ruchów. Ok, wyjmij rolkę spod pośladka, połóż ją obok i zrób skłon do przodu. I zobacz, jak teraz czujesz nogi. Czy czujesz się trochę luźniej w tej pozycji? Czy czujesz trochę mniej napięcia? I chwileczkę się pobujaj z prawej na lewą stronę. I przez okrągłe plecy powoli wstajesz do siadu. No i idziemy do naszego przodu ud. Zaczniemy sobie od prawej nogi. Przejdź sobie na brzuch. I połóż rolkę tak bliżej kolana. Udo podzielimy na dwa segmenty, bo często jest to dość intensywne, dlatego najpierw będziemy rolować od połowy do kolana, a potem od połowy do biodra. I uwaga, jesteś na przedramionach, żebra są lekko ściągnięte, nie jesteś na puszczonym brzuchu, wywalonym brzuchu.
Trochę tak jak w desce. Pierwsze co, puść rzepkę w dół, rozluźnij całkowicie tą nogę. Jeśli tu już jest dla Ciebie bardzo intensywnie, zostań w tej pozycji i nic więcej nie robisz. To jest bardzo ważne, żeby jeszcze mocniej nie napiąć tego miejsca. Jeśli czujesz, że Twój ból to jest więcej niż 8, 7 na 10, to nic więcej nie robisz, tylko trzymasz tu rolkę. Jeśli jesteś w stanie się ruszyć, to powolutku rolujemy w stronę kolana i do połowy. I znowu w stronę kolana i do połowy. Pamiętaj, że tutaj możesz też obierać różne kierunki, czyli rotować nogę do wewnątrz, do zewnątrz. Chyba że też jest bardzo intensywnie, to zostajesz w tym jednym torze. Jeszcze dwa. Ostatni raz. Ok, teraz od połowy do biodra. I wracamy. I znowu od połowy do biodra. I wracamy. I tu też na zewnętrzną, na wewnętrzną stronę, aż do biodra tam wyciągamy rolkę. Pamiętaj, że maksymalnie luźne jest to udo. Ja wiem, że to jest trudne, może wydawać się niemożliwe, ale to jest klucz w rozluźnieniu tego miejsca. Ostatnie dwa. I zatrzymaj rolkę pod biodrem, zegnij kolano. Jeśli chcesz, możesz oprzeć sobie czoło na dłoni albo być na przedramieniu. I teraz chwytamy prawą dłonią za kostkę. Jesteś pod biodrem, tak? Nie na udzie, bo to może być już bardzo intensywnie na udzie, pod biodrem. I teraz unosisz nogę, kolano do góry i opuszczasz w dół. Unosisz kolano do góry i opuszczasz w dół. Jeszcze 8 i opuszczasz. 7, 6, 5, ostatnie 4, 3 i 2. Zatrzymaj kolano u góry i delikatnie poruszaj sobie rolką w przód i w tył, w przód i w tył. Ok. I rozluźnij, wyprostuj nogę, zamienimy stronę. Czyli to samo przód lewego uda. Połóż rolkę mniej więcej nad kolanem i rozluźnij najpierw rzepkę. Chcę, żeby rzepka była puszczona w dół w stronę podłogi i zaczynamy rolować w stronę kolana i mniej więcej do połowy. I znowu w stronę kolana i do połowy. Jeśli to jest zbyt intensywne, pamiętaj, zatrzymaj się w jednym miejscu i tylko oddychasz.
Skupisz się na rozluźnieniu tego mięśnia. Ostatnie 4. I wracasz. I 3. I wracasz. I 2. Ostatni raz. I przechodzisz od połowy do biodra. Powoli. Aż od połowy do biodra. Zwróć uwagę, gdzie czujesz mocniej. Możesz się skupić, zatrzymać ten film, po prostu skupić się na tym jednym miejscu, jednym punkcie i poczekać, aż on się rozluźni. Jeszcze 3. Pamiętaj, staraj się utrzymać jak najbardziej luźne udo. 2. I zatrzymaj się pod biodrem. Zegnij nogę w kolanie, albo jesteś na przedramieniu, albo połóż się czołem na podłodze. Chwyć się z tyłu za łokieć, <laughs> za kostkę i unosisz kolano do góry i opuszczasz w dół. Unosisz do góry i opuszczasz w dół. Jeszcze 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymaj kolano u góry i zrób kilka szybszych ruchów. Przód i tył, przód i tył. 4, 3, 2, 1. Ok, opuść nogę, wyprostuj nogę. Przejdź sobie na kolana, połóż dłonie na biodrach, zrób kilka krążeń w jedną stronę i kilka krążeń w drugą stronę. I po takiej sesji możesz sobie zrobić sesję lekkiego rozciągania, ale nie mocnego power stretch, tylko takiego też rozluźniającego lub skierowanego na konkretną pozycję, bo teraz zdjęliśmy to napięcie z nóg i łatwiej będzie pracować nad rozciągnięciem z tym obniżonym napięciem mięśniowym. Więc bardzo Tobie dziękuję. Pamiętaj, żeby napisać w komentarzu, jak się czujesz i też, czy masz jakieś pomysły na kolejne filmy, bo ja zawsze lubię Was słuchać w kontekście tego, czego potrzebujecie, bo jestem tu dla Was. I dziękuję Tobie bardzo i do zobaczenia. Cześć!